Szanowny panie prezydencie Brejza, dlaczego nie dba pan o powierzone panu miejskie mienie? Kiedy ostatni raz był pan na ulicy Bagiennej? Kiedy ostatni raz na tej ulicy byli pańscy ludzie? Czy pan wie, że po tych dziurach na ulicy Bagiennej przejeżdżają pewnie z 200 razy dziennie pojazdy spółki miejskiej? Czy myśli pan, że jazda po takich dziurach nie ma wpływu na ich stan zawieszenia? Czy zdaje pan sobie sprawę, że częstsze naprawy zawieszenia to częstsze wydatki z kasy miejskiej? Czy tak postępuje prawdziwy gospodarz? Przecież zwiększone koszty naprawy zawieszenia w tak zwanych śmieciarkach mają wpływ potem na koszty wywozu śmieci, za które płacą mieszkańcy. I oto dzisiaj dostałem cynk, że dziury zaklejono. Kiedy tylko wróciłem do Inowrocławia, pojechałem to sprawdzić. No i wiadomość się potwierdziła. W okolicy śmietniska dziury zaklejono. Przynajmniej do tego miejsca.
No i widzicie, drodzy mieszkańcy, jak się pana prezydenta Brejzę grzecznie poprosi, a szczególną słabość ma do mnie, jak ja go grzecznie poproszę, zaraz się bierze do roboty. Ulica Bagienna, przynajmniej na odcinku w okolicy wysypiska śmieci, poprawiona. Liczymy, że to jest dopiero początek. Dziękujemy, panie prezydencie.